Cześć! Jeżeli jesteś początkującym albo średnio zaawansowanym turystą, to ten film jest dla Ciebie, bo porozmawiam sobie dzisiaj o butach Trezeta. Pierwszy model, który sobie dzisiaj omówimy, to Trezeta Drift. To taki klasyk na umiarkowane szlaki. Rewelacyjnie sprawdzają się na kamienistych ścieżkach i w zimie. Średniej wysokości cholewka dobrze stabilizuje kostkę i chroni przed urazami, a dopracowana anatomiczna budowa zapewnia komfort nawet na dłuższych trasach. Cholewka jest tu wykonana z trwałego zamszu, a wnętrze to oddychająca siateczka mesh, więc komfort i suchość idą w parze. Dopełnia to membrana Trezeta Water Stopper, wodoodporność bez utraty oddychalności, czyli coś, co znamy z wielu różnych rodzajów butów z membraną wodoodporną. Mamy tu też podeszwę Vibram Inverness, która gwarantuje dobrą trakcję na mokrych fragmentach szlaku, jednak w momentach, kiedy robi się naprawdę ślisko, nie można zapomnieć o raczkach. Wygodę gwarantuje wkładka z polipropylenu i pianki poliuretanowej, która minimalizuje ryzyko otarć i pęcherzy. Następny model w kolejce to Trezeta Tornado. To jest taki model dla tych, którzy preferują trochę trudniejsze rzeczy, jakieś techniczne szlaki albo via ferraty. Większa wysokość cholewki zapewnia ochronę kostki, a ergonomiczna budowa gwarantuje stabilność i wygodę. Te buty świetnie sprawdzą się gdzieś na bardziej wymagających szlakach, kiedy to właśnie trakcja, stabilność i ochrona stopy to cechy najbardziej pożądane. Za trakcję i przyczepność odpowiada w tym modelu podeszwa Vibram Torque. Śródpodeszwa zapewnia w tym modelu dobrą amortyzację podczas wędrówek po twardym podłożu, a odpowiada za nią pianka EVA. Sama cholewka została wykonana z zamszu, a wewnętrzna siateczka mesh współpracuje z membraną Water Stopper, czyli sucho w mokrych warunkach, ale bez pocenia się stóp, tak jak w poprzednim modelu. Na koniec coś dla tych, którzy szukają buta do wszystkiego, czyli model Zeta. Miejski styl z nutą outdooru, wygodne, stylowe i gotowe na spacery, zakupy, a także lekką trasę za miastem. Ja w ogóle polecam buty niskie, jeśli tylko oczywiście pozwalają na to warunki. Mniejsza waga, zwłaszcza na stopach, potrafi zrobić po wielu kilometrach kolosalną różnicę. Tutaj znowu zamszowa cholewka, miękkie wnętrze oraz membrana Water Stopper to połączenie komfortu i funkcji. Podeszwa Vibram Predator 2 zapewnia świetną trakcję na suchym i mokrym podłożu. A w ogóle to więcej o tych butach możecie poczytać na naszym blogu w teście Marcina. Podsumowując, z tych trzech modeli Drift to jest taki podstawowy model wyższego buta, który zabierzecie właśnie gdzieś w góry na jakieś leśne ścieżki. Dalej Tornado to taki but bardziej zaawansowany właśnie na takie trudne techniczne szlaki albo właśnie na via ferraty. No i na koniec Zeta to jest but, który zabierzecie też właśnie na jakiś mniej wymagający szlak, ale świetnie sprawdzą się również na co dzień do noszenia na przykład w mieście. No i to tyle na dzisiaj. Jeżeli szukacie jakiegoś takiego buta już bardziej sprofilowanego albo zastanawiacie się, który będzie odpowiedni w te konkretne warunki, o których myślicie, no to właśnie te trzy modele Trezety myślę, że warto im się przyjrzeć. A jeżeli byście chcieli poczytać jeszcze o innych modelach, to odsyłam Was na naszego bloga, gdzie mamy też więcej tekstów o tych butach. Do zobaczenia na szlaku. Cześć!